Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Po sukcesie pierwszej części przygód Alana Wake'a twórcy studio Remedy Entertainment postanowiło stworzyć kontynuację. W Alan Wake American Nightmare akcja dzieje się w 20 lat po wydarzeniach z pierwszej części. Tym razem jednak gra została zainspirowana twórczością filmową Quentina Tarantino oraz Roberta Rodrigueza. Niektórzy mówią nawet, że jest to spin-off serii. Fabuła zawiera nawiązania do oryginału, jednak jego ukończenie nie jest konieczne, by w pełni cieszyć się rozgrywką. W niewielkiej arizońskiej miejscowości, niedaleko słynnej Route 66, główny bohater odkrywa, że trafił do serialu Night Springs, do którego w młodości pisał scenariusze, a fikcja miesza się tutaj z rzeczywistością. Musimy pomóc Alanowi rozprawić się z demonami oraz dowiedzieć się, jakie będą jego dalsze losy. Zaczniemy sobie tutaj nową historię na normalnym poziomie trudności. Mamy ciemną noc. W oddali słychać dziwne dźwięki, a my jesteśmy gdzieś w Arizonie, przy motelu, w którym śpi nasz przyjaciel z pierwszej części gry. Zobaczcie. Barry Wheeler śpi mocno w swoim łóżku,
Tonight's episode.
a Alan Wake jest w telewizji. Staje się niezwykle zamazane, a nigdzie nie jest aż tak widoczny jak w Night Springs.
As in Night Springs.
Alan Wake jest w serialu autorstwa Alana Wake'a. Człowiek stojący przed wami jest wojownikiem światła, który uczestniczy w odwiecznej walce światła i ciemności.
The man before you is a champion of light. He is part of a conflict between darkness and light that is both ancient and eternal.
Ściga groźnego przeciwnika, wysłannika ciemności.
He is chasing a dangerous quarry, the Herald of Darkness,
Swojego złego sobowtóra, znanego jako Pan Zgrzyt, Mr.
his evil doppelganger, known only as Mr.
Scratch.
Scratch.
Jestem z tyłu, za tobą! W końcu i tak cię złapię. Może i tak, ale co wtedy zrobisz?
Maybe.
Do tej chwili zniszczę wszystko, co kochasz.
But what are you gonna do then? By then, I'll have had my hands on everything you love.
I Alan Wake został zaatakowany przez siły ciemności.
Po kilku chwilach budzi się w tym koszmarze. Będziemy musieli mu pomóc, dostać się do bezpiecznego miejsca oraz rozwikłać zagadki, co tutaj się dzieje. Mężczyzna został brutalnie wyrzucony z mroku otaczającego brzegi naszej rzeczywistości.
Man has been brutally spat out from the darkness that surrounds the shores of our reality.
Przybył stoczyć decydującą walkę w Night Springs.
He has come to fight a decisive battle in Night Springs.
Zaczynajmy zatem. Biegniemy i podniosę sobie latarkę, ponieważ latarka to główny oręż naszego bohatera. Dzierży on nią oraz walczy z przeciwnikami. Gdy mamy jakiegoś przeciwnika, są wokół niego takie czarne smugi. Musimy nakierować na niego światło latarki i dzięki temu ten przeciwnik staje się dostępny w naszym świecie, w świecie żywych. Dzięki temu możemy do niego strzelić. Zobaczcie, możemy też do tych czarnych smug, gdy opanowywują jakieś przedmioty, skupić na nich światło i dzięki temu znikają. Zatem Alan Wake to bohater światła. Walczy on jasnością, podczas gdy wszystkie stwory, wszystkie tutaj mroki skrywają się w głębokich ciemnościach. Oto jeden z mrocznych przeciwników. Nakieruję na niego światło i teraz mogę do niego strzelać. Zobaczcie, wszystkie te efekty pięknie wyglądają.
Be like that again, huh?
Kolejny przeciwnik, tym razem taki duży, z siekierą. Albo kluczem francuskim. Albo metalową rurką. Cokolwiek to jest. I tak jest straszny i duży. Musimy opuścić kanion, więc przebiegniemy. I co tutaj nas czeka? W innym życiu ten człowiek był pisarzem.
In another life, the man was a writer.
Wciąż praktykuje tę sztukę, wykonując swoimi słowami narzędzia wojny.
He still practices that art, crafting weapons of war out of ideas.
Ale okrutne prądy, które go tutaj przywiodły, porozrzucały zapisane przez niego kartki.
But the violent currents that brought him here have scattered the pages he has written.
Zatem naszym dodatkowym zadaniem będzie znalezienie wszystkich maszynopisów Alana Wake'a. Tutaj mamy szyb naftowy, do którego niedługo wrócimy. Pora udać się do schronienia. Tam w oddali widzę motel, który widzieliśmy w intro. Światła motelu wyglądają zachęcająco.
The lights of the motel promise safety.
Mężczyzna czuje, że to tam znajdzie drogę do wybawienia z kłopotów.
The man senses that the solution to his predicament begins there.
Zatem musimy tam podążać. Zobaczycie zaraz, że będzie taka scenka, w której nasz bohater będzie widział dużo mrocznych pomiotów. Gdzieś we wnętrzu ziemi przerwana została struktura przestrzeni, a z mrocznych głębin wyłonił się strumień potworów.
Somewhere beneath Earth, space itself has been pierced Runs a steady flow of monsters.
Mężczyzna rozpoznaje w tym rękę swego złego sobowtóra.
The man recognizes the hand of his evil accomplice.
Wie, że musi położyć kres temu szaleństwu.
He knows he must put an end
Zatem będziemy musieli stoczyć walkę z kilkoma pomiotami ciemności. Ja sobie teraz ucieknę do bezpiecznego miejsca w motelu, ponieważ gdy znajdujemy się w jasnych miejscach, nasi wrogowie nas nie mogą dosięgnąć. Boją się oni światła. Jak widzicie, Alan nie może zostać w tamtym miejscu, ponieważ zostałby zabity. Uciekamy zatem do motelu. Tutaj spotkamy pewną kobietę, która będzie miała dla nas instrukcję, co robić dalej. Mamy tutaj bezpieczny snop światła, w którym nasz bohater się leczy. Tutaj mam skrzynię z bronią, ale teraz niestety nie mogę jej ze sobą zabrać, nie mogę otworzyć tej skrzyni, ponieważ nie mam wystarczającej ilości maszynopisów zebranych. Przeszukajmy garaż. O, i mamy naszą znajomą, która będzie tutaj nam dawać zadania. Hej, to ty?
Hey, it's you.
Hej, pamiętasz mnie, prawda? Emma, Emma Sloan.
You remember me, right? Emma?
Chyba masz coś, co należy do mnie.
Emma Sloan?
I think you might have something that belongs to me.
Poważnie? Napisana na maszynie scena.
Really?
O tak, to dziwne, faktycznie znalazłam taką
Written page?
Yeah, that's weird.
kartkę.
I did find a page like that.
Nie wiem, skąd tu się wzięła. Były tam same dziwne rzeczy.
I don't even know where it came from. There's all this weird stuff about the oil derrick and a satellite.
Coś o platformie wiertniczej i satelicie. Tak, to właśnie to. Nie mam pojęcia, skąd wiedziałeś, że ją mam, ale
Yes, that's what I'm looking for.
I don't know how you knew I had it, but I guess it's yours.
chyba jest twoja. Posłuchaj, o co w tym wszystkim chodzi. Wokół platform wiertniczych kręcą się okropni ludzie.
Listen to me. What's this all about? There are these really creepy guys hanging around the oil derricks.
Jest w nich coś naprawdę dziwnego.
There's something really weird about them.
Są niebezpieczni, zajmę się nimi.
They're dangerous.
Postaraj się ich unikać, dobrze?
I'm gonna deal with them.
I pozostań w świetle, oni nie cierpią światła.
Try to stay out of their sight, okay? Stay in the light. They hate the light.
Tak naprawdę nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy.
Just to be clear, you should know that we haven't actually met.
Oczywiście, że tak, panie Wake. Pamiętam, że zatrzymałeś się w tym motelu.
Sure we have, Mr. Wake. I remember you stayed at the motel here.
Nie, człowiek, o którym mówisz, tylko wygląda jak ja i posługuje się moim nazwiskiem.
No, the guy you're talking about just looks like me. He uses my name.
To on jest przyczyną tych kłopotów. A ja myślałam, że skoro w tym wspomniałeś,
He's behind all this trouble.
Oh, I thought, now that you mention it, I guess your aura looks a lot nicer than his, actually.
myślę, że twoja aura wygląda dużo lepiej niż jego. Jestem bardzo wyczulona na takie sprawy.
I'm very sensitive to things like that.
Zatem musimy znaleźć kilka przedmiotów, które pomogą nam napisać nową rzeczywistość. Wojownik światła rozpoznaje kartkę, którą otrzymał od kobiety.
The Champion of Light recognizes the page he got from the woman.
To broń jego własnej konstrukcji, zaprojektowana specjalnie do zniszczenia mrocznego portalu.
It is a weapon of his own design, custom engineered to destroy the dark portal.
Jeżeli otworzy, warunki będą spisane na kartce.
If he recreates the conditions on the page, great power will be unleashed.
Uwolni ogromne moce. Musimy zatem biec do gwiazdek, które są naszymi celami na mapie. Minimapa w lewej górnej części ekranu pokazuje twoje aktualne cele. W formie ikon przedstawione są tam również miejsca, w których znajdują się skrzynie z amunicją oraz bezpieczne miejsca. Migające znaki zapytania wskazują znajdującą się w pobliżu ukrytą stronę maszynopisu. Zatem biegniemy tutaj do tego tira i zobaczymy, co musimy tutaj znaleźć. Osiągnąłem punkt kontrolny i tutaj wyłaniają się mroczne pomioty. Oczywiście standardowo muszę do nich strzelać i najpierw rozświetlać ich światłem.
Pięknie. I jeszcze jeden został. Jak widzicie, niestety nie mam baterii do latarki, dlatego też mam trochę problem z likwidowaniem przeciwników. Jedna rzecz załatwiona.
One down.
Udało się. I teraz jeszcze zbiorę sobie tutaj naboje do pistoletu, naboje do strzelby, pistolet sygnałowy. I myślę, że dzięki temu będę mógł udać się do kolejnego punktu. Idziemy dalej. Zobaczmy. Tutaj czeka mnie kolejne miejsce. Jest to taki stary, opuszczony budynek. I tutaj już wiem, że niestety czyha na mnie kolejny wróg. Wróg, przepraszam. Przeciwnik rozrywa się na pół, chcąc uniknąć znienawidzonego światła.
Tears itself in two to avoid the hated light.
Staje się słabszy, ale dwukrotnie zwiększa liczebność.
It becomes weaker, but more numerous.
Oto arytmetyka horroru.
Such is the arithmetic of horror.
Zobaczcie, moi drodzy, jak pięknie rozbłyskła flara. Naprawdę te wszystkie światła tutaj są niesamowicie piękne. Dodaje to genialnego klimatu do tej ciemnej nocy.
That was just messed up.
Podniesiemy jeszcze karabin i dzięki temu będę mógł sobie likwidować o wiele szybciej przeciwników.
That's two. One more to go. Something tells me I'm really gonna need the extra
Mam dodatkową siłę ognia. Mogę sobie zmieniać broń oczywiście, ale ten karabin będzie o wiele lepszą bronią dla mnie w tym momencie. Udajmy się zatem do trzeciego punktu, do trzeciej gwiazdki. Ona będzie się znajdować tutaj bliziutko już. I jeszcze mamy stronę maszynopisu. Zbierzmy sobie ją. Jak widzicie, mam 4 na 53 strony maszynopisu. I tutaj mam takie ogłoszenie, taki baner duży. Tylko niestety, co się stanie? Zobaczcie, moi drodzy. On na mnie się zawalił.
Wait. Wait.
I kolejny raz witają mnie mroczne pomioty. Tym razem 3. Jeden uszkodzony, zneutralizowany. I jeszcze 2. Kolejny. I pięknie. Mogę zebrać ostatni przedmiot potrzebny do ukończenia tego zadania. Teraz pora wrócić do Emmy.
That's everything.
Mężczyzna znalazł akumulator, ale jest on wyładowany.
The man has found the battery, but it is empty.
Trzeba go z powrotem naładować.
It will need to be recharged.
Biegniemy zatem do motelu i będziemy czekać na dalsze rozkazy. Całe szczęście, że mam jeszcze naboje. Potrzebuję naładować akumulator, żaden problem.
Need this battery charged.
No problem.
Naładowała dla nas akumulator. Bardzo nas to cieszy.
Here you go.
Teraz musimy się udać na pole naftowe i napisać ponownie rzeczywistość. Zabiorę ze sobą trochę naboi, a tutaj nie będę potrzebować. Mam naboje do pistoletu, no mam ich całkiem sporo. Dlatego też teraz będziemy mogli biec swobodnie do tego miejsca, w którym tak naprawdę zacznie się prawdziwa akcja gry. Uwierzcie mi, moi drodzy, tutaj będą się dziać cuda. Jestem, powiedzmy sobie szczerze, naprawdę fanem tej gry. Bardzo podobała mi się pierwsza część, a część druga jest jeszcze lepsza. Kiedy przeciwnik atakuje, możemy unikać ataku shiftem, ale ja nie będę musiał tego robić, ponieważ mam wystarczająco dużą ilość naboi oraz dużą ilość światła w latarce, tak żeby pokonać trzech przeciwników. Nie jest to jakoś bardzo skomplikowane, dlatego też idzie mi z łatwością. No tutaj jeszcze jeden. Pięknie. I jeszcze jeden. Zatem jest ich tutaj troszkę, ale nie stanowią oni dla mnie wyzwania. O, dopiero teraz mogłem go pokonać. I zbierzemy sobie trochę tutaj sprzętu, który mogę ze sobą zabrać. Tutaj mam pistolet, ale nie jest on mi potrzebny. Wystarczą mi naboje, żeby zlikwidować przeciwników, którzy będą przy szybie naftowym. A będzie ich całkiem sporo, moi drodzy, ponieważ tutaj czeka na nas okropna niespodzianka, ale to za chwilę. Wybiegnę sobie na górę i pora na straszną, straszną niespodziankę. Mamy naboje do karabinu, dlatego też przeładuję, żeby mieć pełny magazynek. I mamy, moi drodzy, dwóch przeciwników, którzy zrobią straszną rzecz, a mianowicie rozdzielą się. Zobaczcie, jak oni się rozdzielają, jest ich znaczna ilość. Będę musiał uciekać. I tak oto mogę ich pokonać, trochę odbiegając. Oczywiście rażę ich światłem swojej latarki. I jeszcze jeden chyba został dzięki temu. Pięknie. Teraz pora, żeby przywrócić porządek rzeczywistości. Pytanie, czy to koniec potworów? Mam nadzieję, że tak. Zatem musimy teraz zmienić rzeczywistość, moi drodzy. Mamy trzy gwiazdki. W tej będziemy musieli wsadzić akumulator.
Tutaj będziemy musieli zrobić jeszcze jedną rzecz, a mianowicie włączyć płytę. I dodatkowo w tym miejscu musimy umieścić zawór. Pięknie. Co nam jeszcze zostało? Musimy włączyć wszystko, moi drodzy. Pięknie. Przełączamy światło ostrzegawcze i zobaczcie, co teraz się stanie. Sprawdź maszynopis. Włączamy tutaj pompę. I pięknie. Teraz pora na odmienienie rzeczywistości. Tak, moi drodzy, wygląda początek w grze Alan Wake American Nightmare. Mam nadzieję, że również jak ja jesteście usatysfakcjonowani taką rozgrywką. Naprawdę gorąco wam polecam tą grę. Zobaczcie, te wszystkie piękne wybuchy, światła i ogień. Czyż niesamowity klimat nie wylewa się z ekranu? I do tego ta muzyka. Pięknie. Ja muszę uciekać. Dzisiaj będę żegnać się z wami, moi drodzy. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam. Cześć!